Dzień dobry, witam na kanale i zapraszam na relację z kempingu Klif w Rewalu. Tradycyjnie miejsce spotkania z Asią i Kamilem to stacja paliw w Międzyrzeczu. Szybkie cześć na przywitanie, no i dalej w drogę. Witam z drogi. Właśnie pierwszy postój. To już przed samym Szczecinem. Standardowo w tym samym miejscu, gdzie zawsze.
No jak starsze babcie umierają wielka.
Pozdrawiamy wielkich nieobecnych.
Pozdrowienia.
Tak.
Myślę, że na następnym wyjeździe już będziecie.
Ale nie będzie pogody.
No. To jaka by nie była, to będą.
Niech żałują.
No. Na S3 między Szczecinem a Goleniowem oczywiście korek. Witamy na kempingu Klif. Już obozowisko już jest rozbite. Miejscówka, no jaka jest, taka jest. Dobrze, że w ogóle jest. <laughs> Takie czasy, no sorry. <laughs> Akurat szczyt sezonu i jest ciężko z miejscami, ale dobra, mamy miejscówkę. Bliziutko za to mamy <laughs> pod prysznicem mamy bardzo blisko. <laughs> Łagodnie mówiąc. Idziemy teraz na morze, nie? Idziemy się wykąpać.
Moczyć nogę.
Idziemy na naszą rivierę <laughs> rewalską i się wykąpiemy i przyjdziemy i będziemy robić kolacyjkę. W sumie to będziemy sobie tutaj już biesiadować do wieczora. Jedzonka mamy, może być do rana.
No i my już jesteśmy po kąpieli wszyscy. Tak wyglądamy. <laughs> Żyjemy.
Romantycznie.
Fajna woda, taka nasza. Taka polska ta woda, idziemy. Przygotowania do kolacyjki trwają. Na dwie kuchnie idziemy. <laughs> Stereo. <laughs> Tutaj ryż się gotuje. Tutaj czeka już sosik. A tutaj jest kurczaczek. Dobra. Turururu. No, Kamil też idzie. O, warzywka, zdrowo.
Kurczaczek.
Zdrowo.
Z własnego ogródka.
No tak, no a jak? Camping Klif położony jest przy trasie numer 102 między Rewalem a Trzęsaczem. Teren kempingu przylega bezpośrednio do plaży. Na ponad hektarowej powierzchni znajdują się domki kempingowe typu holenderskiego, przyczepy kempingowe i pokoje gościnne oraz stanowiska pod przyczepy kempingowe. Istnieje także możliwość wygodnego rozbicia namiotu. Kemping czynny jest od 1 maja do 30 września. Na terenie kempingu dla gości czekają bistro bar, świetlica, kuchnia turystyczna, sanitariaty z ciepłą i zimną wodą, plac zabaw dla dzieci. Obiekt jest strzeżony przez całą dobę. Kemping należy do Polskiej Federacji Kempingu i Karawaningu. Zdobył trzecie miejsce w konkursie Mr. Camping 2019 roku. W związku z tym, że pogoda jest jaka jest, mogłaby być lepsza, no to nie leżymy na plaży. Wybraliśmy się na spacer po Rewalu i tak sobie oglądamy Pierdolandię. W Rewalu znajduje się stacja jednej z największych lokalnych atrakcji, nadmorskiej kolei wąskotorowej. Inne atrakcje Rewala i gminy to m.in. platforma widokowa, park wieloryba czy ruiny kościoła w Trzęsaczu.
W drodze powrotnej spotkaliśmy oprócz mnóstwa korków również mojego wujka Edka, z którym odbyłem niejedną podróż motocyklową.